Cześć siemanko, witam Was serdecznie dziś z naszej działeczki. Ehm, już Wam pokazuję, odwracam kamerę, po, przejdę się z Wami na mały spacer tutaj dookoła. E, jak widzicie, nasza łąka jest częściowo wykoszona, przynajmniej tutaj mamy takie pasy różne porobione, o, tak samo tutaj. E, no, w weekend zaszaleliśmy, pokosiliśmy tutaj co nieco, żeby można było też i chodzić, i, i tak jesteśmy umówieni z panem, który tutaj będzie łąkę sąsiednią kosił, że od razu też u nas przejedzie, także wszystkie tutaj nasze nasadzenia mamy, znaczy wszystkie jeszcze nie mamy oznaczone, ale część mamy oznaczone. Ja dzisiaj przyjechałam też, też jeszcze trochę tam spróbuję wykosić, nie wiem na ile dam radę, i oznaczyć resztę, resztę tych naszych nasadzeń, żeby pan po prostu kosiarką czasem nam tutaj nie wjechał i nie zrobił szkód. No ale jesteśmy z nim tam umówieni, myślimy, że wszystko będzie ok. Tutaj w miarę wszystko dobrze zaznaczymy. Nasze poletko z truskawkami, zaraz Wam zaraz tam podejdę, to zobaczycie, jak wygląda. Aha, i tutaj, jeżeli chodzi o te, tutaj mamy ten rząd, to co idę teraz wzdłuż, to jest rząd tych naszych winogron. I powiem Wam, że zaczynają wychodzić, nie jest tak źle, jak myśleliśmy, że tam nic nie przetrwało, także tragedii nie ma, musimy po prostu częściej przyjeżdżać tutaj i podlewać to wszystko. No i tak, zobaczcie, tutaj znowu przy, teraz przy tym, przy, przy rokitniku widzę, że jakiś kopiec się pojawił. No nasza góra, ta kompostowa się powiększa, coraz więcej tego wszystkiego. No i tutaj muszę teraz też jeszcze tu spróbować wykosić po prostu i tam przy tych tutaj te maliny, przynajmniej oznaczyć, nie wiem na ile z tym koszeniem się uda, ale tutaj te maliny, tam, tam te późne maliny, tam z drugiej strony działki co są i tutaj ten rząd y, przy porzeczkach też trzeba spróbować, żeby to było wykoszone w miarę i zaznaczone, żeby tutaj po prostu nie rozjechał. No i w rogu działki, ale to nie wiem, czy to dzisiaj się uda w ogóle. Zobaczymy na ile, no, dam radę tutaj cokolwiek zrobić, nie? Także tak, roboty jest, ale fajnie, że cieszę się, że chociaż przekosi. Fakt, że tutaj ta łąka jest dosyć zaniedbana w tej chwili. Pewnie dużo różnych takich chwastów niepotrzebnych tutaj rośnie. Co to jest w ogóle? To jest od tego dzikiego szczawiu, czy co? Mhm. Tak, to jest ten, ten dziki szczaw. Tak, i on zaczął kwitnąć, widzicie? Takie się porobiło całe tutaj poletko z tym. No nic.
To w takim razie, widzicie, tutaj są nasze właśnie porzeczki. Muszę to wszystko teraz tutaj oznaczyć, żeby, żeby pan nam tego nie skosił przez przypadek. Zabieram się za, za robotę. Aha, jeszcze poczekajcie, bo truskawki, zaraz pójdę z wami do truskawek. W ogóle to po tym koszeniu, to tutaj Jarka chyba przewiało czy coś, bo akurat taka była dosyć wietrzna pogoda. No trochę mu w kręgosłup weszło, także teraz biedak musi się doleczyć, ale piękne, zobaczcie. Kurczę, ile tego wszystkiego jest na tej łące. Dobra, odwracam kamerę, jesteśmy przy truskawkach. Tak więc nasze poletko z truskawkami, tak jak się spodziewaliśmy, te owoce czy tam kwiaty zostały odrzucone. Część liści też obeschła. No wiadomo, że to, to przesadzanie w tym czasie upałów, no i w kwitnieniu, w owocowaniu to na pewno nie był najlepszy pomysł. Myśmy się z tym liczyli, tak jak mówiłam wcześniej, że te krzaczki po prostu już w tym roku żadnych owoców nie dadzą. Część tych krzaczków zostawiliśmy, te, które są w ogrodzie. Po owocowaniu spróbuję je przesadzić, też tutaj dalszy, dalszy ten rząd zrobić jeszcze. No zobaczymy, jak będzie. Postaram się je jakoś tam zabezpieczyć, żeby psy po prostu ich nie, nam nie podeptały. Może parę owoców chociaż z tych naszych truskawek będzie. Tutaj teraz się zabieram, biorę konewkę, podleję to najpierw na początek sobie. Dobra, idziemy po konewkę. Mam konewkę, idziemy do strumyka, tym razem tędy, naszą furtką już otwarta teraz. Musimy tutaj furtką, no na razie jest miejsce na furtkę, musimy tą furtkę zbudować, tutaj zamontować. Wody jest cały czas jeszcze dosyć dużo w strumyku, także jest skąd nabierać. Tutaj jeszcze też planujemy taką kładkę zrobić, żeby można było tam bardziej ze środka nabierać. Dobra, wyłączam się, bo nie wzięłam statywu i nie mam was jak postawić w tej chwili. Mam wodę, podlewamy. Trochę tych kursów trzeba będzie zrobić tutaj, bo niestety, ale dosyć tej wody tutaj idzie. Postaram się nie lać po liściach. Jest już dosyć w sumie ciepło w tej chwili. Taka już skwarek się robi powoli. Która to jest godzina? Koło jedenastej chyba. Jo. No ale niestety nie udało mi się szybciej zajechać, także teraz tak postaram się to zrobić jak najdelikatniej, żeby nie dostały jak, żeby dostały jak najmniejszy szok, że tak powiem, ale i tak no lepiej teraz niż miałabym to później robić, kiedy będzie jeszcze większe słońce. Dobra, rozłączam się, bo będzie mi wygodniej i szybciej to zrobię. Pogadamy za chwilę. Idź, Roxy! Idź, Roxy! Idź!
No i robota zrobiona. Ale wieje. Mam nadzieję, że coś w ogóle słyszycie. Tutaj mamy wykoszoną, ale to już wcześniej wszystko z Jarkiem robiłam. W sumie on wszystko kosił, ja tylko tam na końcu to, co mieliście pokazane na moment, tylko to już Jarek wcześniej tutaj wykosił, a dzisiaj ja tylko tam przy borówkach, to idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj mamy od, odgrodzone, żeby tutaj nie wjechał ciągnikiem czasem. Tutaj mamy wszystkie drzewka też zaznaczone. To dzisiaj wszystko, znaczy drzewka były zaznaczone wcześniej, ale tutaj inne rzeczy wszystko dzisiaj zaznaczyłam, żeby pan nam tutaj tego nie skosił przez przypadek. Ojej. No, także tak e, znowu urobiona, ale to fajnie, że się udało tutaj to załatwić. No, tutaj już mamy też wykoszone. Ech, tutaj jak da radę, to wiedzie i też wykosi. Tutaj mam e, oznaczone te maliny. W maliny teraz kosiarką nie wjeżdżałam, bo, bo nie mam tyle siły po prostu, żeby to zrobić. To tam potem jak, jak coś, to z Jarkiem wpadniemy za jakiś czas i to się zrobi. Ale najważniejsze, że mamy o takie przejścia tutaj zrobione. Można na tył działki sobie po prostu swobodnie pójść. Malinki rosną, malinki fajnie się przyjęły. Tyle tylko, że musimy po prostu obkosić między rzędami i tam trochę przepielić. Widzicie, o, są, rosną malinki. Tutaj wszędzie widać, że wychodzą, także to jest super. Tutaj też jest przejście zrobione przy płocie. Także do borówek teraz można dojść śmiało. No jak tu pan wszystko obkosi, to będzie elegancko. Ała, znowu komary i znowu jakieś muchy. Znowu jestem pogryziona okropnie. Na wody cały czas w strumyku jest. Tutaj nie wiem, czy widzicie przez siatkę. O. W strumyku jest jeszcze dużo i w tej rzeczce mm, no ona nie spływa, bo tam te bobry mają zrobione tamę i tak fajnie teraz nam ta tama fajnie yy, Fajnie tam tą wodę trzyma, że to, to, to wszystko nie ucieka. To wątek tracę, bo słyszę tutaj e, kaczor gdzieś, słychać kaczora. Tak kwacze podobnie do naszego, dlatego aż się w pewnym momencie zdziwiłam, co nas, nasz kaczor tu robi. No i tutaj też mamy ogrodzone, tu jest miejsce, gdzie mamy, tutaj widzieliście, że kosiłam, ten kawałek wykosiłam tutaj po prostu. Tak, żeby już było przy tych borówkach zrobione. No i fajnie, cieszę się, bo widzę, że te borówki wszystkie tak naprawdę żyją. Yy, wszystkie mają się dobrze, wszystkie odbijają te, które tam nie, nie chciały. To też widziałam, że oma tutaj z samego dołu odbija. Wy tego nie widzicie na pewno na kamerze. No oj, tą przesypałam za mocno. Muszę ją od... No i teraz nie mam rękawiczek przy sobie, a tu poksywy. No gdzie jesteś? A tutaj. Tak. No. To jest ok. Wszystkie boróweczki są ok, wszystkie żyją. Tutaj wszystko tak przepielę, jak już będę, jeszcze następnym razem przyjadę, tu tutaj porobię jejki. Także żyją wszystkie te małe borówki, te, które odratowałam tam z topie, te topielcowate też żyją. No. E, tu sobie odgrodziłam e, ten kawałek, gdzie są te powalone drzewa, które jeszcze nie były sprzątnięte. Tu, żeby też pan nie wjechał, czasem sobie nie uszkodził czegoś. No a tak resztę to będzie tutaj już robił. Tutaj też jeszcze widzicie do, dużo takich miejsc, które będziemy musieli ręcznie wykosić, nie? Tu jest ten nasz yy, skwerek taki <laughs> wypoczynkowy. Na razie tu jest pełno pokrzywa, ale pokrzywa też akurat się przyda. No i widzicie, że wody jeszcze cały czas bardzo dużo stoi. A nie wiem, może niektórzy się nie orientują. Tutaj, tu gdzie widzicie, że ta woda stoi, tam jest tama bobrów, która po prostu e, nam trzyma wodę tutaj na działce. No i troszeczkę mieliśmy problemu właśnie wiosną wczesną, kiedy tej wody było bardzo dużo. E, to, to był problem, bo, bo z działki nie chciała ta woda nam schodzić. Ale teraz jak już się chodzi, to jest suchutko, to jest w porządku. No i tutaj mają bobry między drzewami. Tutaj między drzewami, widzicie taką górkę? To z, z patyków ułożone i tak dalej, to tam mają żeremię właśnie. Także one tutaj bardzo się starają o to, żeby ta woda tutaj była i no i z jednej strony to nam bardzo tutaj pomaga, bo zawsze będziemy mieli jednak tą wodę zachowaną na działce. Z drugiej strony, no wiadomo, jak są takie, jak jest taki czas mokry, no to one nam tutaj troszeczkę robią pod górkę przez to, bo, bo zalewa nam. No ale nic. W tej części i tak mamy posadzone Takie roślinki, które wodę lubią. Słuchajcie, tam już mi się nie chce z Wami iść, ale tam pod, pod tamtym płotem, pod lasem, e, tam też mam już oznaczone wszystkie te e, roślinki, które nie, ma, nie mają być skoszone przez przypadek. Tam w rogu też jeszcze te jagody kamczackie, które się okazało, że jakaś tam żyje z nich, także daję reszcie też jeszcze czas, żeby one sobie tam odbiły. Może, może jakimś cudem odbiją i, i będziemy mieli jednak te jagody. Na razie niech są, na razie ich nie ruszam. E, może jesienią też je tutaj w ten rejon przesadzę, żeby miały troszeczkę inne warunki, ale to już na spokojnie. Teraz mogą tam sobie na razie zostać. Moi mili, w tym odcinku to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do subskrybowania <laughs> naszego kanału, jeżeli jesteście zainteresowani, co, co tutaj będzie się działo na tej działce. Przypominam też o tym, że mm, zbieramy dalej pytania jeszcze do tego odcinka z Q and A, jak to się pięknie mówi teraz. Chodzi o to, że Wy zadajecie pytania, na które chcielibyśmy, żeby, chcielibyście, żebyśmy my odpowiedzieli i ten odcinek będziemy pewnie nagrywać, podejrzewam, że pod koniec tego tygodnia. Także jeżeli macie ochotę jeszcze jakieś pytanie zadać, to albo pod tym odcinkiem, albo pod jakimś tam wcześniejszym tam... Dobra, może być pod tym, spokojnie, możecie zadawać też pod tym. Ja te wszystkie pytania znajdę i postaramy się na nie odpowiedzieć. Nie obiecuję, na ile się da, na tyle się da. Żegnam Was, do zobaczenia następnym razem. Pa!